Zabezpieczeń. Dwa razy to. To. To? To? Nie. <laughs> Och. Nie. O, udało się. <laughs> To był dość ciekawy taki system zabezpieczeń. Trzeba odpowiednią kombinację wciskać, tak jak widzieliście. Ej, dlaczego ty wyciągasz broń? Przestań. Uspokój się.
Tyle pustej przestrzeni. 1000 Quarian mogłoby tu mieszkać, a i tak rzadko by się widywali.
Dlaczego ona nie biega?
Spokój i cisza. Obudźcie mnie, jak to się skończy.
Coś wcisnęłam tu, nie? Przypadkowo. O nie! Co się z tym dzieje? Co się z tym dzieje? A! Nie, to chciałam. <laughs> To jest dziennik. A! Kurde! Pomyliły mi się. O nie, czemu ona nie biega? O masakra. Dobra, w każdym razie zapiszę grę. Dobra, to jest dziwne. Dlaczego ona nie biega? Okej. Dobra, widzę, że nic normalnie z tym nie zdziałam. Tak. To dziwną transmisję już mamy ukończoną. Super. W takim razie, wiecie co? O, to jest górny okrąg. O, to tam ona powinna być jednak, dobrze myślałam. Ta głupia reporterka. <laughs> Czy teraz możesz biegać? Nie. Dobra, wiecie co? Wyjdę na chwilę z gry i zobaczę, czy ona zacznie biegać normalnie po powrocie do tej gry. Mam nadzieję, że tak. Więc za chwilę do Was wracam. Witajcie z powrotem. No, na szczęście po przeładowaniu gry już zaczęła normalnie biegać. Nie wiem, co się z nią stało. Dobra.
Może pójdziemy jeszcze w tamtą stronę. Albo nie, jak już tu jesteśmy, to sprawdzę, czy jest może dla mnie ta pancerz.
Komandorze, obecny tu cieszy się, że was widzi. Chcecie rzucić okiem na kilka fantastycznych towarów ze składu tego sprzedawcy?
A, super, tylko strasznie głośny jesteś, nie wiem czemu. O, wypytamy go o jego mowę, czemu tak śmiesznie mówi.
Dlaczego określa się pan jako ten lub to?
Z tego samego powodu, dla którego ludzie są tacy dociekliwi. Taka już nasza natura. A dokładniej, Hanarzy odnoszą się do siebie w pierwszej osobie jedynie w kontaktach z rodziną oraz innymi bliskimi. Rzadko robią to w obecności innych ras. Taka tradycja.
Spoko.
Kim pan jest?
Jego godność brzmi Delanynder, jednak wielu bywalców nazywa tego po prostu Delan. Proszę, człowieku, spokojnie obejrzyj towary, jakie on ma do zaoferowania. Wszystkie są pierwszej jakości.
Tak jest, dobra.
Proszę mi pokazać swoje towary.
O, ten z przyjemnością ci je pokażę, człowieku. Nie zawiedziesz się.
Pancerz. Ale ja bym chciała pancerze, ale należące do ludzi. Dobra, przedmioty. Niech będą. A, ciężki pancerz, ciężki pancerz, lekki pancerz. Nie, to jest ten gorszy. O, masakra, nie wiem kiedy to się... Czy to się w ogóle odblokowuje? Dobra, w każdym bądź razie tylko lekki chyba mogę nosić, więc... Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Idziemy dalej. Gdzie teraz ja miałam iść? O, tu jest jeszcze jakiś mały opiekunek. Biedny, bez opieki. Opiekun bez opieki. Świetnie mi teraz to poszło. Dobra, gdzie to prowadzi w ogóle? Tam co na dole było? Aha, to jest do tej metresy Asari. Okej, to gdzie my teraz mamy iść? Gdzie my teraz mamy iść? Reporterki to chyba nie złapię już. Nie wiem, jak to jest możliwe. Dobra, to idziemy w takim razie do Nory Chory. Odbić Ritę. Czy nie Ritę, Boże, Jenę. <laughs> Już mi się mylą imiona.
Nie wiem, gdzie ta reporterka się głupia straciła. Jak wiecie, to możecie mi powiedzieć, bo pewnie nie dojdę do tego, dlaczego jej nie ma. Może to jakiś bóg czy coś. Kto to może wiedzieć? Dobra, prosimy do Nory Chory. Ale to już... Gdzie jest Nora Chory? O. Znowu odwiedzamy to jakże przyjemne miejsce. <laughs> Szybciej, April Shepard. <laughs> Ile sił w nogach. Lecisz. Dobra. Gdzie jest ta Jenna? Tu.
Hej, za sekundę do ciebie podejdę.
Musimy pogadać o twojej pracy w SOC.
<laughs> Nie wiem, o czym mówisz. Niestety muszę teraz wracać do moich klientów.
To nie jest gra, Jenna. Oni są niebezpieczni.
Mówisz jak moja siostra. Dlaczego wszyscy się o mnie martwią? Potrafię o siebie zadbać. Muszę iść, nie jestem striptizerką. Nie płacą mi za to, że stoję i ładnie wyglądam.
Spoko.
Harda pluskwa.
Tak swoją drogą ona wygląda chyba identycznie jak Rita. Może to jakieś bliźniaczki. <laughs>
No nieźle. Pięść wie co i jak.
Gadasz ciągle to samo, Wrex.
Szkoda, że stał się zbyt zachłanny.
<laughs> Dobra, to jest dziwne.
Jeśli chcecie pogadać o Jennie, spotkajmy się w Akademii SOC.
Co powiedziałeś?
Odwalcie się, nawet was nie znam. Cholerni przyjezdni. Zachowują się, jakby byli u siebie.
Okej.
A temu o co chodziło?
Chyba warto się temu przyjrzeć.
Okej, narobiliśmy sobie kłopotów przy okazji. Bo musimy teraz iść z nim pogadać. Tak swoją drogą dość ciekawie to <laughs> wyglądało, trochę nienaturalnie. Jak on tak stał w tych drzwiach. A ja dopiero musiałam podejść, żeby o niego zahaczyć. <laughs> Dobra, gdzie jest Akademia SOC? To chyba tu? Chyba dobrze poszłam. W każdym bądź razie taką mam nadzieję.
Windą mam jechać? Nie. Nie, to nie było tu. Może tu? Nie, to też nie jest. A, to jest opiekun. Ale przy okazji to jest chyba potrzebne tam, nie wiem, do głównej misji, albo nie jest potrzebne. Gdzie ja to miałam? Nie wiem, czy jest to potrzebne, czy nie jest to potrzebne, ale można z nim pogadać. On ma też jakieś chyba ciekawostki. O, może u niego dostanę pancerz.
Sekundę, sprawdzam dane.
Bo jesteśmy teraz widmem i możemy różne ciekawe rzeczy kupować.
Komandor Shepard, Siły Przymierza. Pierwszy raz na Cytadeli. Zgadza się?
Tak jest. No.
Skąd pan to wszystko wie?
Jestem oficerem zaopatrzeniowym SOC. Muszę wiedzieć, kto na co może sobie pozwolić. No,